Trzeci tydzień zmagania się z fabułą For Honor. Dzisiaj ogrywamy poziom 1.3 Legion Czarnego Kamienia. Jeżeli mi się uda, to jeszcze w tym tygodniu, we wtorek lub w czwartek pojawi się kolejny odcinek z For Honor. Ze względu, że mam spory zapas, po prostu wydaje mi się, że możemy przyspieszyć progres serii. Oczywiście tak jak ostatnio, tak i teraz. Poziom trudny, nic się nie zmienia i nic się nie zmieni do końca serii. To mogę obiecać.
I had questions about the Blackstone Legion.
The last of the Vikings have holed up in an outpost up ahead. One that the Iron Legion deserted. Need backup?
I can handle it.
Careful with that ego.
Ready?
Lead the way.
Deserters? I wanted to see for myself. Stone was Iron Legion. I trusted him.
Bo sobie widziałem tutaj rzeczy do rozbicia, to je ogarnę na szybko, bo to zawsze dodatkowe punkty w fabule. O, zniszczalne elementy. 1 z 5. Ogólnie jest bar za to, ale... O! Wojownicy! Wikingowie. To co, duecik, tak? Trochę mnie biją, ale jest to znośne całkiem. O, dostałem od swojego, ale przeżyłem na szczęście. Okej, czyli pozamiatane w skrócie mówiąc.
Doesn't look too hard.
Everywhere we go, we've abandoned our people. What has happened to the Iron Legion? Wait here. I'll clear the bridge.
Generalnie jest jedna rzecz, której zapominam cały czas włączyć, a oczywiście są to napisy. Może tu napisy? O, polskie, język napisów polski, język dialogów, język menu polski. Zastosuj.
Siemano. Przełamanie gardy i rzut. Przełam gardę wroga i wykonaj kolejne przełamanie gardy, aby go rzucić. Możesz także wybrać kierunek, w którym to zrobisz. Spoko. Nara. Typ spłonął w lawie. Niebezpiecznie. Przełam gardę przeciwnika i stwórz serię ze słabym atakiem. Usuń się, bo mnie dojeżdżają od trzech stron akurat. Niestety, więc...
It was time to remove the Viking threat.
No. No i chyba nie chcę tu podejść za specjalnie. No. Czemu moja postać tego nie blokuje? Mnie to ciekawi. Dobra, ostatni wróg. Jaki tu został? Prawie bym sam spadł do tej lawy. Dobra, lecimy dalej. A, jesteśmy już na terenie nie swoim, co prawda, ale... Tarczownicy. I tam jeszcze ucieka jakiś wiking. Kurde, au. Wydaje mi się, że pan tutaj odnalazłby się na tej ścianie. Więc... O kurde. Obeszło ich tu trochę więcej niż myślałem. Blokowanie ataków z zewnątrz. Gdy namierzysz przeciwnika, wciąż możesz blokować ciosy innych. Ustaw gardę w lewo, aby bronić się przed wrogami z lewej. Ustaw gardę w prawo, aby bronić się przed wrogami z prawej. Nie no, no. Wypadź ziomek stąd. No i nadział się na kolce. Ciekawe. Ciekawe bardzo. Tylko mam trochę małą ilość zdrowia. Na szczęście mój ziomek rzut sprawia, że przeciwnicy padają na ziemię. Czy mój ziomek właśnie tutaj dostaje po mordzie mocniej?
I need to defeat their commander.
Czy mi się wydaje? Muszę się podleczyć leciutko. Tak profilaktycznie.
Coś mi nie wychodzi ostatnio to parowanie. To bym się skupił po prostu na atakowaniu. Rzut. Ciekawi mnie, jak działa rzut. Jaki gigant. Au. Wow, on umie parować wszystko, nie? Dobry wiking to jest jakiś. Aha. Równo z faktem, jak chciałem go zaatakować, to się zmienił pozycję, nie? To jest niezłe całkiem. On umie naprawdę szybko atakować, to mnie ciąży trochę. On mnie zabije w tym tempie. Muszę zmienić taktykę. Osiągnięto punkt kontrolny misji. Gdzie lecimy teraz? Gdzieś do lasu. Przydałaby mi się tylko ta tarcza. Okej. Sztandar to jest konkretniej. O, siemano. Miło mi, że otwierasz mi drzwi. Tam jest kolejny rzut. Tu mam zniszczalne elementy. Pomożesz mi to niszczyć? Czy niekoniecznie? O! O, wow. Trzymaj ją. Asesyn jakiś wybiegł na nas z krzaków. Tego się w sumie nie spodziewałem. Historia. O, więcej ich tu jest już.
To jest boss jeszcze. Tego przyda się najpierw unicestwić, bo mnie denerwuje. I teraz mogę ją. No. Ale zabiję chyba własnoręcznie, nie muszę jej atakować raczej tak, jakbym potrzebował. Chociaż ona i tak sama zaraz spadnie, więc... Wow. No i po niej. Au, dostałem ja po bardziej, naprawdę? O, siemano. Miło było poznać. Szkoda, że tak krótko. Lecimy dalej. Tu mam kolejny sztandar.
I want to talk to some of these deserters.
Wezmę go sobie, bo mi się przydają. Przydadzą mi się dwa. Zniszczalne elementy terenu. To się na pewno przyda. Super. No i teraz na szczyt. Tam kolejni strażnicy.
They were members of the Iron Legion. All legions share the same oaths. What had happened here? Why have you abandoned your posts?
A black stone dog has strayed from his pack.
Stand down! Your people need you.
What's a warden doing fighting for APOLLYON?
One of us should go home and change.
Why have you abandoned your posts?
Kill them.
Dobra, czyli mamy fight taki. Zemsta. Blokowanie i otrzymywanie uderzeń zwiększa wskaźnik zemsty. Gdy będzie pełen, aktywuj tryb zemsty za pomocą R, aby otrzymać czasową premię do ataku, obrony i kondycji.
Jeszcze ktoś? No jeden. Cel wykonany. To wszystko?
That was the day I finally met our warlord. APOLLYON.
Gotcha, Blackstone. Do you know what kind of creature waits for its own slaughter? Sheep. Sheep.
No.
Welcome to the Blackstone Legion.
I had my answers, but too late. And a warden's oaths are not lightly broken.
Tak, kończymy kolejny odcinek For Honor. Dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia, cześć i czołem.